Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dziś krótki update dotyczący dwóch projektów, w których jestem, projektów bardzo wysokiego ryzyka, takie projekty, które dziś są, jutro ich nie ma, projekty, które płacą po kilka procent dziennie, tak więc pamiętajcie, są to projekty, które niosą ze sobą sto procent ryzyka. Ja jestem, ponieważ jestem w tych projektach, ponieważ dla mnie ten zakres jakby ryzyka jest akceptowany, no i zwyczajnie zawsze wrzucam w takie projekty tyle, ile mogę stracić. W przypadku Larand tego projektu mam tutaj zainwestowane dwieście U S D T, no i dziś dopłacę sobie kolejne dwieście U S D T, przede wszystkim dlatego, że sam projekt działa dość krótko. Jest to projekt od sprawdzonych devów, o których mówiłem wcześniej, czyli takie projekty jak Gerbi, takie projekty jak Z X trzy, które działają zazwyczaj około trzech miesięcy, czyli w te projekty zwyczajnie, jeżeli już wchodzi, to na samym początku mamy tutaj między trzy a cztery procent w tym takim podstawowym, standardowym zakresie i myślę, że większość z takich, z tego zakresu korzysta, ponieważ żeby uzyskać wyższy procent dzienny, no to trzeba zainwestować też o wiele większe pieniądze. dwa tysiące dolarów mamy wówczas pięć a siedem procent dziennie, no i siedem i dziewięć procent dziennie dziesięć tysięcy dolarów. Z tego projektu, przypomnę również, możemy, oczywiście teoretycznie, no bo nie wiemy jak w przyszłości będzie wyglądać sytuacja, wypłacić nasz wkład w każdej chwili. Za to płacimy piętnaście procent w przypadku tego standardowego, e, standardowego planu. Ja tu sobie w tej chwili odpalę kolejny pakiet za dwieście dolarów, w tej chwili na portfelu dwieście dwadzieścia pięć do wypłaty, z tym, że dwieście dolarów w tej chwili U S D T dopłaciłem, dwadzieścia pięć dolarów do wypłaty było. Możemy sobie tutaj wypłacać w różnych procesorach B I P dwadzieścia, T R C dwadzieścia, X R P, tak więc mamy do wyboru kilka tych opcji. Ja w tej chwili zastosuję ten standardowy plan, czyli łącznie będę mieć tutaj zainwestowane w tej chwili czterysta U S D T. No i w tym momencie będzie, tak jak widzicie, mamy już w tej chwili dwa pracujące, jeden pracuje osiem dni i przyniósł czterdzieści dziewięć U S D T profitu. No i w tej chwili odpalimy, odpaliliśmy kolejny. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak jak mówiłem, w przypadku Larand i ich poprzednich projektów, one działały około trzech miesięcy. Tutaj mamy tak naprawdę około trzech tygodni, kiedy ten projekt działa, tak więc przypuszczam, że ten miesiąc, ponad miesiąc pro-, projekt powinien jeszcze sobie pochodzić na spokojnie, czyli biorąc pod uwagę tą stopę zwrotu, tak naprawdę będziemy w stanie wyciągnąć wkład plus około stu procent zysku bezpośrednio z tej inwestycji, pod warunkiem oczywiście, że wypłacą mi, e, mój wkład, ten depozyt będę wyciągać mniej więcej za około miesiąc czasu. Mam nadzieję, że projekt tyle podziała. Jeżeli nie, to trudno. Ja biorę ryzyko na klatę i zawsze w momencie, kiedy już decydujecie się na takie projekty, bierzcie pod uwagę również właśnie fakt, że To światło może być zgaszone w każdej chwili. Tak więc Larand od sprawdzonych devów, akurat tutaj w te projekty od nich wchodzę za każdym razem. Ani razu się jeszcze nie, że tak powiem, sparzyłem. Za każdym razem byłem w stanie wyciągnąć swoje środki, ale oczywiście pamiętajcie właśnie mniej więcej o tym zakresie czasu, jak to wygląda w przypadku ich projektów. Kolejny projekt, o którym dziś wspomnę, to BitGemBot, o którym już mówiłem wcześniej. Projekt, który działa, zlokalizowany jest na Telegramie i mamy tutaj prostą, intuicyjną aplikację, w której możemy sobie wskoczyć od minimum dwudziestu U S D T. No i tutaj w tym przypadku generujemy dywidendy na poziomie około jeden przecinek pięć do dwóch procent dziennie. Jeżeli chodzi o nasz wkład, możemy również teoretycznie wypłacić. Ja w tej chwili tutaj w tym projekcie mam pięćset sześćdziesiąt cztery U S D T zainwestowane, z czego mój income, jeżeli chodzi o, e, moje dotychczasowe zyski, to jest sto czterdzieści pięć U S D T. Część z tych środków reinwestowałem, część środków wypłaciłem. Oczywiście jak w każdym projekcie ważne jest to, żeby chronić kapitał. Taki w tym przypadku mam nadzieję, że tutaj ten kapitał uda się wypłacić w tych dywidendach, bądź też jeżeli będzie taka potrzeba, bezpośrednio wypłacić z depozytu, który mam tutaj wrzucony. Ta wypłata trwa około dwudziestu czterech godzin. Te wypłaty były testowane przeze mnie, tak więc tutaj nie ma problemu, jeżeli chodzi o ten aspekt. Zawsze to testuję w przypadku takich projektów. Pamiętajcie, że są to projekty, tak jak zawsze wspominam, bardzo wysokiego ryzyka. Mamy możliwość, e, zrobić sobie taką wstępną kalkulację, jeżeli chodzi o pięćset sześćdziesiąt U S D T, te, które mam w tej chwili. Są one w stanie mi przynosić, zakładając ten, tą stopę zwrotu dwa przecinek jeden procent dziennie średnią na poziomie około trzystu trzydziestu siedmiu U S D T miesięcznie. Oczywiście były już projekty podobne w tym modelu, które działały kilka miesięcy, dawały bardzo dużo zarobić, bo ja akurat jeżeli chodzi o projekty w tym modelu zarobiłem fajne pieniądze i nie mówię tutaj o systemie referencyjnym. Tutaj jeszcze właśnie a propos systemu referencyjnego jest bardzo dobrze zrobiony, jest on konserwatywny w tym sło-, tego słowa znaczeniu, że nie płacą nam bezpośrednio procentu od depozytów, ale od tego, ile osoby, które my zapraszamy, zarobią w tych dziennych dywidendach. Tak więc tutaj mamy przede wszystkim to fajnie ustawione pod tak zwany long term. No i miejmy nadzieję, że tak długo będzie ten projekt działać. Tak więc podsumowując, oba projekty płacą, oba projekty, nie wiem, czy akurat projekt, e, BitGem jest od sprawdzonych devów, natomiast Larand jak najbardziej i tutaj ten projekt sobie dlatego też doładowałem, czyli łącznie w tych dwóch projektach jestem zaangażowany około tysiąc U S D T i w ten sposób podchodzę do takich projektów. Nie wrzucam olbrzymich środków, bo Zawsze biorę pod uwagę fakt, że dziś są, jutro ich nie będzie i co najważniejsze, rozkładam te środki na kilka projektów. Nie wrzucam większych środków bezpośrednio do jednego w sytuacji właśnie, gdyby miało dojść do zatrzymania działania takiego projektu. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.